Śniadanko właśnie zrobione, czyli mamy znowu pełno warzyw, jakieś tam resztki kabanosków, ser, halloumi, sos musztardowo-miodowy. Zostawiłam fazę na niego, więc ciągle to zajadam. <laughs> A teraz czas lecieć do biurka. A przy biurku moja nocna praca. Dużo malowałam wczoraj, dużo tworzyłam, kończyłam i zobaczcie efekt tych kropli. No robi wrażenie, przynajmniej na mnie, strasznie mi się to podoba. Pytacie na Instagramie, czego używam. No ja używam właśnie tych chińskich kredek, które wyglądają jak polichromosy, a malują lepiej od Prismacolorów. Więc bardzo serdecznie Wam to polecam. Dla mnie to są jedne z najlepszych kredek. Tak, tutaj lampa mi się wtrynia <laughs> w obiektyw, także no, nie ukrywam, ale no ja jestem miłośniczką tych kredek. Polecam, uwielbiam. Kilka osób z Was już kupiło z polecenia i są zadowoleni, więc oby tak dalej. Także zajadamy. Wczoraj właśnie bardzo długo siedziałam przy tej pracy. Chciałam mieć ją w końcu skończoną, do końca jeszcze nie wiedziałam, jaki mam na nią zamysł. Teraz może bym zrobiła coś zupełnie innego. Ogólnie zamysł tego obrazu był w ogóle inny, możecie to zobaczyć, bo zrobiłam zdjęcie, jak malowałam jeszcze go farbami akwarelowymi, czyli tam jakimiś tam farbami wodnymi. Zamysł był zupełnie inny. To miał być piękny jesienny obraz. Ona miała być w takiej pięknej czerwono-pomarańczowej sukience. Te włosy miały tak być mega rude. Liście miały być takie stricte bardzo jesienne, przejścia z brązu w takie, wiecie, naprawdę jesienne barwy. Tło na początku chciałam zielone, później zmieniłam zdanie i stworzyłam, przynajmniej zamysł miałam taki, żeby zrobić tło takie jakby brązowe, trochę jakby to było na drzewie. Później takie słoje dorobić. Nie wyszło. <laughs> Wyszła kompletna porażka dosłownie. No i stwierdziłam, że zakryję go to wszystko akrylem, czyli wiecie, guangda poszedł w ruch i wyszło piękne matowe tło. Te białe elementy naprawdę zrobiły robotę. Później te liście stricte takie turkusowo-zielone, trochę takie morskie, no takie Mało realistyczne, powiem Wam tak, bo no nie taki efekt chciałam osiągnąć. No ale wyszło jak wyszło, czasem po prostu praca się zepsuje. I skrzydełka są mega białe, czyli to zwykłe poprawienie kontur, nic więcej. I tu mamy srebrny pisak. Zobaczcie, jak to fajnie się mieni. Uwielbiam te efekty. I ja używam pisaków, zaraz Wam pokażę. Mam trzy kolory i to są pisaki od Signo. Signo? Signo. Signo Uniball. I powiem Wam, że ja je naprawdę lubię. Używam, one mają taką mega malutką kuleczkę w środku. Dosłownie taką mini kuleczkę i tak samo na białym. Biały mi się ostatnio jeden wypisał. Także mam teraz w zapasie ostatni, będę musiała zapasy zrobić, bo są naprawdę świetnej jakości. I możecie teraz zobaczyć, że na obrazie brakuje tutaj dwóch jakby kropelek. Zobaczcie, że większość już jest zrobiona i mam wrażenie, że wygląda mega realistycznie. Bardzo mi się ten efekt podoba, także ja teraz będę uciekała i nagrywała dla Was szybki tutorial, jak zrobić taką bańkę, bo też nie umiałam, też szukałam i bardzo ciężko jest cokolwiek znaleźć. Nie znalazłam, znalazłam tylko jedynie zdjęcie jakieś tam podglądowe. Tutorialu do markerów alkoholowych mam, znalazłam, koleżanka właśnie nagrywała na TikToka, ale do kredek stricte, wiecie, markery zupełnie się inaczej zachowują, a kredką nie zrobisz takiego efektu jak markerem. Więc szukałam czegoś do kredek, nie znalazłam, znalazłam tylko jedynie obrazek jakiś poglądowy na Google. Więc stwierdziłam, że dobra, trochę odwzoruję to, co jest na tym, a później metoda prób i błędów. Zrobiłam pierwszą i powiem Wam, efekt mnie zadowolił bardzo. Mogłam je dać troszkę, myślę, że jaśniejsze, aczkolwiek efekt mi się bardzo, bardzo podoba. Dodałam też trochę kropeczek, nie wiem, czy to był zbędny ruch, czy to <laughs> jest dobrze. Nie wiem, mam ochotę ostatnio kropkować te prace, są naprawdę fajne. Tak, także ja teraz Wam nagram tutorial i może tutaj Wam kawałek wrzucę filmiku, jak to się robi. W razie co będziecie mieć go w rolkach. Może nazwiemy sobie te rolki jako tutoriale.
Bo muszę też nagrać Wam, jak się robi kryształ. Wiecie, to będzie moja taka interpretacja tak naprawdę tego. A jak to tam potem wyjdzie, to zupełnie będzie co innego, wiecie. Nie każdemu się podoba to, jak ja koloruję, mi też się nie podoba każda praca. Każdy ma inną interpretację, każdy ma inne pomysły na pracę i to jest właśnie super. Także dobra, ja lecę teraz nagrać tutorial, może tutaj Wam wrzucę potem przybliżenie i do zobaczenia później. Zrobimy sobie tutorial, jak zrobić krople, czyli użyjemy sobie 4 kredek, turkus, granat, biały, czarny, no i oczywiście biały marker. Teraz przybliżmy sobie. Obrzeże malujemy na ciemny turkus, czyli to są mniej więcej barwy aktualnie u mnie liścia, więc malujemy go tutaj na turkus, delikatnie rozcierając ku środkowi, żeby to było ładnie rozmyte. Teraz bierzemy drugi kolor, czyli u mnie to jest granat i dokładamy go, żeby taką fajną poświatę nam zrobił. I rozcieramy tak samo i nakładamy takie jakby warstwy. Trzeci kolor to jest biała kredka, więc bierzemy ją tutaj, robimy taką jakby kulkę. Delikatnie ją rozcieramy ku górze, żeby uzyskać efekt rozmycia. Później jeszcze mocniej dociskamy, żeby tą białą kulkę tutaj zostawić. Czwarty kolor to jest kredka czarna i przyciemniamy sobie jeden bok, delikatnie schodząc ku środkowi. I teraz z przeciwnej strony dokładamy kontur i wychodzimy ku dołowi, robiąc taki efekt cienia. Cienia rozmywamy delikatnie białą kredką, tylko na brzegach. Na koniec biały marker, robimy białą łezkę, kreseczkę i kropkę. To samo powtarzamy na kulce obok.
Tutorial nagrany. Mam nadzieję, że to wyjdzie i damy jakoś radę to zedytować, zmontować, chwilę do Was pogadać, że to nie było za szybko. Ale mam. Mam, efekt jest, obraz jest już skończony. Jeszcze muszę iść zaraz na balkon, popsikać go. I muszę go spsikać Fixative Art, czyli mam produkt od Kohinora akurat. Także to jest mniej więcej spray, który ma mniej więcej nam ochraniać ten obraz i tak jak jest napisane, że chroni przed tymi promieniami słonecznymi, przed tym światłem. Także ja sobie zaraz popsikam. Nie wiem, czy wam pokażę, <laughs> bo po prostu nie mam tyle rąk. Chociaż może uchylimy okno i tutaj spsikamy? Może to by był jakiś pomysł. Dobra, uchylam okno i będziemy psikać. Dobra, mam mój obraz. Będzie w promieniach słońca. Jeszcze wstrząchnę spray i psikamy. Jest jakby taka mokra poświata. Zapach? Pamiętam, że myślałam, że będzie gorszy. Już dawno nie używałam. Także zobaczmy, czy się nic nam nie rozmyje. Dobra, jest popsikane. Teraz zamknijmy to. Ja ogólnie Wam polecam ten produkt, bo często psikam, jeśli chodzi o takie prace typowo kredkami. Może nie markerem, bo markerami to nie używam. Przynajmniej na razie, bo chcę kupić ten spray typowo do akryli w Action. Może będę w następnym tygodniu, więc albo w tym jeszcze, może zobaczymy. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Także zobaczymy sobie teraz, czy to wszystko się nie rozmyło, bo jedna z znajomych psikała jakimś sprayem do akryli, z tego co mi się kojarzy, i na przykład żelowy długopis z Languo jej się rozmazał, dosłownie rozpłynął się. Nie całkowicie, że zniknął, tylko po prostu było widać, że jest delikatnie rozmycie, jakby delikatnie rozpuścił się. Także zobaczmy, srebro jest dalej w tym samym miejscu, co było, nic się tutaj nie rozjechało.
Dobra, chwila przerwy dla synka, także możecie zobaczyć, praca wygląda trochę na porysowaną. Mam wrażenie, że to jest ta struktura, która była pod akrylem i ona się po prostu uwidoczniła. Aczkolwiek mi to jakoś nie przeszkadza, bo jak widzimy od góry wszystko jest super. Biały marker się też nie rozmazał, chociaż mam wrażenie, że jakby... Nie, wszystko jest git, to kredka. Dobra, wszystko jest super. Mam teraz jeszcze taki produkt, który jest mega śmierdzący, naprawdę. Naprawdę, on mega, mega brzydko pachnie. I to jest Varnish Plus. I to często osoby kładą jako tą bazę po całości, na cały obraz, ale to daje mega taką płynną poświatę, mega taką błyszczącą. I ja mam na to zastosowanie. Ja to nakładam małym pędzelkiem i tak jak teraz mamy te krople, ja to nałożę na te krople. I ja Wam to pokażę zaraz, jak to będzie wyglądało. I zobaczymy, <laughs> czy ja po prostu tego nie zepsuję. I pokażę, bo ja już w jednej kolorowance to robiłam. I to była Rita Berman, chyba Afryka. Rita Berman, Afryka. I robiłam to tutaj. Zobaczcie, jest taki mega mokry efekt tej ważki. <laughs> Mega podobne ważki w ogóle, <laughs> zobaczcie. Też srebro i ta ważka. Później on mi się tutaj rozjechał. Tu musiałam ratować tę pracę. No, powiem Wam. Czasami można stworzyć fajne z dwóch kolorów. Trochę kredki, trochę neonu, trochę błysku. Powiem Wam, fajne prace się tworzy. Ostatnio muszę zacząć trochę więcej w tej Ricie malować. Tutaj też jakieś takie tło byle jakie zrobione. Nie wiem czemu aż tak. Tu mi coś nie pasuje w tej ramce. Ale mam teraz trochę innych przyrządów, także może to jakoś naprawimy któregoś dnia. Także ja szukam pędzelka i będziemy malować krople. Dobra, mam jakiś pędzel, ja go zamawiałam gdzieś z Chin, także to jest najmniejszy problem. Przybliżmy to tak, żebyście w miarę to widzieli. Bierzemy produkt i biorę jakąś podkładkę, jakąś byle jaką kartkę, takie, które używam na bieżąco, żeby tutaj to się nic nie stało z tym. Odkręcam. Uuu. No i chyba tego nie odkręcę, no. To jest właśnie minus tych takich produktów. Może jakoś tu nożykiem jeszcze podhaczę, żeby to jakoś ogarnąć, bo tutaj coś mi się wylało chyba. Także ja go tutaj obskrobię jakoś, może się uda. Jak nie, to innym <laughs> razem zrobimy. No i niestety.
Zakleiło się na dobre. Nawet nie wiem, jak to ogarnąć, bo to kurczę, ta zakrętka jest tak sklejona. Także muszę czekać na męża. Może później <laughs> wróci z pracy, to mi pomoże, uratuje mnie jakoś. Chociaż nie ukrywam, po wczorajszych jego podbojach, no nie wiem, czy będzie chciał mi pomóc. Bo mieliśmy wczoraj taką nieprzyjemną sytuację. Mąż usiadł właśnie na drzwiczki od pralki. No i drzwiczki <laughs> bardzo się uszkodziły. I wiecie, no jak to facet, on, wiecie, on naprawdę jest tak, tak zdolnym facetem, że on po prostu próbował to wszystko naprawić i coś tam porobił. No, także ja na razie nie mam pralki. Trójka dzieci. No nie ukrywam, lekko nie jest. Dosłownie, leciutko nie <laughs> jest. Ale zobaczymy, no. Może akurat udało się naprawić. Więc niestety szybka zmiana planów, no ale to ani drgnie, więc... Także na razie niech to stoi, zobaczymy, może mąż mnie jakoś poratuje. No ale co, obraz jest skończony, zabezpieczony, wyschło. Jest naprawdę super. Jestem zachwycona tym, jak to wygląda. No i nie ukrywam, ja już znalazłam kolejny obraz, już sobie opisałam, co tutaj bym chciała dać. I nie wiem, czy po prostu nie przesadzam, że trzeci obraz w tym samym w miesiącu z tej samej kolorowanki, bo nie zapominajmy, niedawno zrobiłam jeszcze ten obraz. Niedawno jeszcze kończyłam ten obraz, który malowałam już w poprzednim miesiącu, no ale dopiero w tym miesiącu udało się go dokończyć, więc wiecie, no już trochę tego jest. I mam ochotę pomalować w końcu w tej książce Enchanted od Lulu Mayo. Jeszcze muszę uzupełnić spis, że pomalowałam tam obraz. Czy ja już go mam zaznaczone, że brązowe tło, no trzeba zmienić. Dobra, ja tu zmieniam, a tu będziemy malować teraz. To nie brązowe tło, tylko turkusy. Tak, i jeszcze był kwiaty i wieloryb. Jeszcze patrzę, czy jeszcze coś był wieloryb. Pastelowe. O, właśnie, właśnie, właśnie. Ja zapomniałam, że chyba malowałam, to jest z koleżanką jeszcze z Instagrama. Z koleżanką z Instagrama jedną pracę w Johannie Basford, czyli Small Victories. I było wyzwanie pastelowe kolorki. No ja używałam kredek Od Color. Ja użyłam kredek Color, typowo pastelowe, czyli to są dosłownie jaśniutkie odcienie. Nie użyłam chyba praktycznie żadnej kredki, która nie jest z tego zestawu. Czyli tak, mamy kredki, mamy tą pracę, mamy pastelowe wyzwanie. Czy jestem zadowolona ze swojej pracy? No chyba tak, nie jest źle. To jest moje wydanie, a tu będziecie mieć pokazane wersje Darii. To już chyba jest nasze drugie wyzwanie, z tego co wiem, z tego co sobie przypominam. Drugie nasze wyzwanie i powiem Wam, jestem naprawdę zadowolona z tej pracy, mimo że może coś bym już teraz pozmieniała, no ale zobaczcie sobie dwie wersje tego obrazu. Także czas sprzątnąć te kredki i myślę właśnie, czym będę malować. Myślę właśnie, czym będę malować w tej Lulu Mayo. I chyba przetestuję kredki, którym jeszcze tu chyba nie malowałam. Więc mamy Lulu Mayo i pokażę Wam kredki, których będziemy używać. Użyjemy Arrtx-ów, także bardzo podobne kredki, też dość miękkie, bardzo ładnie kolorują, bardzo fajnie się nimi pracuje. Tam macie te kredki a la polichromosy. Także pokażę Wam, jak to wygląda. Kredki Arrtx wyglądają o tak. Dość proste kredki, bardzo ładnie wykonane. Mamy tak, tutaj dwa takie stojaczki mniejsze. Fajnie to wygląda. Mamy też podziękowanie od Arrtx-a, także naprawdę fajnie. Kredeczka wygląda pięknie, po prostu jest och, co mi dzisiaj ślina na język przynosi. Zwykłe, tu mają jakieś gwiazdeczki, mamy kolorek, czyli cloud blue, czyli jakaś taka chyba chmurka, pochmurno-niebieski kolorek. Bardzo ładne kredeczki, fajne kolorystycznie i widzę, że tutaj są trzy kredki, które są neonami, bo mam też te mniejsze opakowanie. Bo wiecie, jestem fanką niebieskiego koloru, więc mam też mniejsze opakowanie Arrtx-ów, 72 kolory i tutaj tych neonków nie mieliśmy. Mieliśmy 4 rzędy kredek, tu mamy dwa zestawy po 3 rzędy.
Także tu mamy teraz ile kredek? 126 kredek. Kolorystyka, powiem Wam, z tego co widzę, jest bardzo dużo zieleni, jest bardzo dużo niebieskich odcieni, takich morskich, brązów. Brązów mamy tutaj bardzo dużo, mamy też tutaj cały rząd z brązami, pomarańczami, fioletami. Fiolety są jeszcze tutaj, no duży rozstrzał kolorów mamy. I naprawdę kredeczki wyglądają ładnie. To też są jedne z bardziej miękkich kredek. No ja je bardzo, bardzo lubię, więc będziemy teraz testować te większe opakowanie. Tym mniejszym już malowałam. No ale że tu mamy więcej kolorów, to czas i tutaj coś sobie zrobię sobie od razu miniaturkę. Chociaż te kredki mi z tyłu bardzo przeszkadzają w tej miniaturce. Także zróbmy sobie małą miniaturkę przy okazji. Także będzie teraz czas posprzątać biurko i czas się wziąć za malowanie Enchanted. No, bo w tej jeszcze nie było okazji malować. No i oczywiście dzisiaj lecę jeszcze na paczkomat, nie na paczkomat, na pocztę. Po 4 dniach, prawdopodobnie mam dzisiaj awizo w skrzynce, że po 4 dniach moja przesyłka przyszła. 4 dni siedziała na poczcie w jednym mieście, no ale okazało się, że nie mają listonoszy. Listonosze się pochorowali, więc no każda wymówka jest dla mnie dobra. Dziwne, że mają po jednym listonoszu na miejscowość, ale cóż poradzić. Pocztę mamy tutaj niedaleko, więc przejdziemy się przy okazji albo spacerkiem, albo podjadę tam samochodem i się kawałek przejdziemy, żeby po prostu z dziećmi, z plecakami, z tym wszystkim nie iść tak daleko. Więc może w samochodzie zostawimy sobie plecaki i przejdziemy się odrobinkę na paczkomat. Na pocztę, nie na paczkomat. No, przyzwyczajenie, że na paczkomat ciągle chodzę, bo mam dosłownie za blokiem paczkomat, parę kroków i mamy. Także mam przygotowane kredki. Ja tutaj sobie wszystko na chwilkę przesunę na bok i zobaczymy, co tutaj mamy w tym kolorowance. Ja tutaj zaczęłam dwie prace. To jest ta piękna księga, taka gruba. No, miałam nagrać, więc może zaraz Wam jeszcze nagram, jak to tam wygląda. I ja zaczęłam sobie od tła. Tu mam piękne tła, już dwa zrobione. I jeszcze mam tutaj zrobione, bo chciałam, żeby te dwie strony były takie kompatybilne bardziej ze sobą. Pomysł na nie mam, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, który zmalować, ale bardziej tu za mną przemawia.
To też zaraz zobaczymy jeszcze, jak tutaj się wszystko to potoczy. No jakieś tam zamysły mam, bo mniej więcej widziałam, jak tam też kolorują, bo szczerze, jak mam jakąś nową kolorowankę, to często przeglądam pracę, może coś tam, wiecie, styknie w głowie, co mniej więcej tu można zmalować. Ale są tutaj naprawdę fajne obrazki, bardzo takie i dziecięce, i bardzo takie kreatywne. I coś z wróżkami. To jest bardzo fajny miks kolorowanek, bo kupić wszystkie tamte części, w jednej są same psy, w jednej same koty, w jednej same jednorożce, w jednej no nie do końca, a tutaj mamy trochę kotków, trochę jakichś tam zwierzątek. Mega takie słodkie obrazki. Czasami takiego odmurzenia potrzeba po prostu w tych obrazach. No zobaczymy, jak to się tutaj potoczy. Niektóre mają też czarne tło od razu zrobione. Fajnie to wygląda, naprawdę fajnie. Także któregoś razu sobie zmalujemy któryś jeszcze obraz, a dzisiaj muszę sobie wybrać coś, co będę malowała. A tutaj mamy coś fajnego chyba na Halloween. Nie wiem, strasznie mi na Halloween przypomniało. Ale nie, to jednak sowa. Tu jest coś halloweenowego. Tak, o i tu mamy coś na Halloween. Także mamy coś na każdą porę roku. Coś jesiennego, coś słodkiego, coś na walentynkowego z serduszkami, coś jesień, autumn. Także mamy naprawdę fajnie wykonaną książeczkę, coś słodkiego, naprawdę takie bardziej pstrokate obrazki, bardziej proste, typu filiżanka, typu jakiś kotek, typu jakieś pandy. No nie wszystko jest w moim stylu, w moim guście, ale powiem Wam, wszystko można ładnie obronić, przerobić fajnie. O to ładne. Tutaj też można fajnie zrobić wodę, rybki jakoś w innym odcieniu wody, dodać białe elementy i tutaj wszystkie te takie a la pizze, na których oni się kąpią, a la ten lód, na którym oni się tam opalają, fajnie zrobić. Tu kaktusiki. Naprawdę mega słodka kolorowanka. Naprawdę fajnie wygląda. Mamy też podwójne obrazki, coś cięższego. A tu chciałam dać bardzo dużo kolorów. Neonu, fiolety, róże, pomarańcze. No, coś takiego chciałam właśnie zrobić. Także chyba zaraz lecę, jeszcze nagram Wam szybki flip through, bo czas w końcu nagrać, jak to wygląda w środku, żebyście widzieli, żebyście mogli zobaczyć sobie polską wersję flip through i zaraz do Was wracam.